Cześć, siemanko, z tej strony Patryk. Dzisiejszy odcinek poświęcam konkursowi Sapphire, rozgrywka dwa zero. Moim materiałem na ten konkurs będzie gra pod tytułem Splinter Cell Chaos Theory. Myślę, czy tak czy owak się spodoba. Dobra. Yy, nie chcę tego. Yy, no, to chciałem. No, no to zaczynajmy przygodę. Czy ja mam i... A to. Dobra. <laughs> Nieważne, sorry. Chciałem pokazać tą grę. Gra... No... To jest chyba bodajże druga część z tej serii. Splinter Cell. O, co by powiedzieć. W grze wcielamy się agenta, który tam... Jezu, nie wiem. Po prostu chcę wam pokazać grę, na czym polega. Ciekawe, czy mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że jakieś tam miejsca zajmę w konkursie. A byłbym niezmiernie szczęśliwy.
Strzały, Fisher. Wszystko.
Hałasy dochodzą z przodu, Lambert. Ale gdy myślę o partyzantach, to na myśl przychodzi mi Kałasznikow.
To znaczy?
Dostatecznie często strzelano do mnie z tej broni, żebym mógł powiedzieć, że to nie jest A K.
Rozumiem. Sprawdź, czy nie mają przypadkiem jakiegoś niezwykłego wyposażenia i informuj nas na bieżąco.
Grę, tak jak widzicie, mam y, w polskiej wersji językowej. Dobra, trzeba założyć kogiel mogiel. <laughs> Tutaj coś jest? Nie. Czekajcie, jeszcze się tutaj na chwilę cofnę. Tu nic nie ma? Nie ma. Dobra, no to idziemy dalej. Nie, w tą stronę? Nie. Oczywiście, że nie. A, tu jest drabina, dobra. Nie, nie zauważyłem. Shit! Tutaj ktoś jest. I tańczy dla mnie. A, tak, zginął. Ważne, że zginął.
Miałeś rację, jeśli chodzi o ten sprzęt, sam.
O, nie udało mi się zabić po cichu, ale się udało.
Spróbuj się dowiedzieć, skąd je wzięli.
Tak czy owak.
Sprawdź, czy na skrzyniach są kody S S C C i przeskanuj je swoim I I.
A w tej grze powinno się być cicho i po cichu zabójstwa robić, a ja biegam jak...
Kod przez... Pozostałe cztery.
Dobra, tu jest światełko. To tu może się bardziej przyda to.
Znowu to samo. A ja chciałem... A ja chciałem, żeby mi, żeby mi się udało. Przeskanowałem to? Chyba. Dobra, teraz, <laughs> teraz pójdzie lepiej. Nie, nie to, to. No i dobra, nie wiem.
Nie sądzisz, że ma już dość?
Będzie miał dość, gdy przestanie gadać.
Gadać? Madre de Dios. Już od godziny nie jest w stanie mówić.
Może udawać.
Co to jest? Może się tak spytam.
Jest.
Si, założę się, że udaje.
Udaje. Jego język wygląda jak kawał węgla. Z mózgu.
Dość!
A wiecie co, zrobimy to na Rambo.
Jest już na maksimum. Co? Mam przynieść następny akumulator.
Boom headshot. Boom head... No. Jak to nie boom headshot? Strzeliłem mu... Nie, ja nie trafię do piekła. Szmato. Ja bydlak. A chcesz granatem? <gasps> On chciał mnie zabić. A, fuck. Dlaczego on się położył? Zychaj! Smaż się w piekle. <gasps> Ja się widzę. Aha, jestem kamerą. Dobra, to by... To... Teraz już wiem, dlaczego się widzę. Uuu. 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 Fajne. Dlaczego ja tak wolno idę? Ja chcę chodzić szybciej.
Dobra, trzeba użyć, bo nic nie widać.
To chyba nie wygląda najlepiej, Fisher.
Nie chodzi o wygląd. Powinieneś to powąchać.
Na pewno jest martwy?
Bardziej niż Elvis.
W porządku, zostaw zwłoki.
Zdmuchnij świeczkę. No, zaraz będziemy kończyć, bo dziesięć minut mnie ograniczam.
Informacje, które podczas przesłuchania.
Tak to bym nagrał dłużej.
Green do ciebie zadzwoni.
Ale tak czy owak. Nie, nie chcę tego! Nie chcę tego murzu. Tak. Na plecki. A teraz leż tu.
Fisher, powiedziałem, żebyś zostawił ciało. Nie mamy środków, aby je zabrać.
Nie zamierzam go zostawić jak półtuszy w rzeźni, tylko dlatego, że nie żyje.
Nie identyfikuj się z nim, Fisher. Musisz myśleć racjonalnie.
Można poświęcić trzydzieści sekund dla odrobiny gry.
Dobra, kończymy. Pokazałem wam tak, taki, no, połowę pierwszej misji jakby. Może nie całą połowę. Więc się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!